To nowoczesna polska wieś, coraz bardziej nowoczesna, wytycza również kierunki dla całej polskiej gospodarki i także dlatego jest naszą polską racją stanu. Jeszcze pod koniec tego roku ruszamy z programem wsparcia dla wsi pegierowskich i popegierowskich. To jest ważne, aby wyrównać szanse dla wszystkich mieszkańców wsi, a w szczególności tych wiosek, które zostały tak boleśnie dotknięte niesprawiedliwością polskiej transformacji. Chcę po staropolsku bardzo serdecznie wszystkich pozdrowić. Szczęść Boże polskiej wsi. Szczęść Boże całej Polsce.